Puławski Ośrodek Kultury Dom Chemika zaprasza młodych wykonawców do udziału w eliminacjach powiatowych Wojewódzkiego Przeglądu Teatrów Dziecięcych i Młodzieżowych. W konkursie mogą brać udział grupy teatralne prezentujące dowolne formy sceniczne, między innymi teatr żywego słowa, teatr lalkowy, plastyczny czy kabaret. Warunkiem uczestnictwa w konkursowych zmaganiach jest to, aby wykonawcy nie mieli ukończonych dziewiętnastu lat. W przeglądzie obowiązuje podział na grupy wiekowe: dziecięce dla uczniów szkół podstawowych oraz młodzieżowe dla uczęszczających do szkół ponadpodstawowych. Eliminacje powiatowe odbędą się w Domu Chemika dwudziestego trzeciego maja. Uczestnicy będą prezentować swoje umiejętności sceniczne w małej sali teatralnej Puławskiego Ośrodka Kultury od godziny dziewiątej. Zgłoszenia są przyjmowane do dwudziestego maja. Regulamin konkursu oraz kartę zgłoszeniową można pobrać ze strony internetowej Domu Chemika. Z puławskich eliminacji można będzie awansować do przeglądu finałowego Festiwalu Najciekawszych Widowisk. Impreza odbędzie się piętnastego i siedemnastego czerwca w Miejskim Ośrodku Kultury w Świdniku.
Sponsorem programu jest agencja reklamy Multimedia. Grota Roweckiego cztery w Puławach.